Dobra,
No, chociaż dzisiaj mi obiad stawiasz, bo nie ma starych w domu.
oczywiście, to dzisiaj ciebie biorę na pizzę po powrocie.
Obojętnie, żeby się najeść.
No, to masz załatwione.
No, powiedzmy, lepiej wydać 3 dychy.
No to zamiast 300 to 250 zaoszczędzę. <laughs> Ale zawsze.
No. Ale to się przyda, naprawdę.
Czekaj.
Skąd sobie to ściągnąłeś? Wojtas.
Nie, Marko.
A no tak, z Towera.
Wezmę jakąś.
Tam. Dalej. Przydasz się. To dobrze znać w życiu język.
Jest no. Ja ci powiem tak, jak ja jechałem do Niemiec, to wiesz, niby dobrze znałem niemiecki, ale zderz się z tą rzeczywistością.
Tak.
I tam, wiesz, znasz język i wiesz, od czasu do czasu go używasz.
No.
Ja znałem biernie niemiecki, bo czytałem, wiesz, wszystkie te fora niemieckie.
No. No właśnie mi mówiłeś. No i?
A wiesz, przyjedź i mów przez cały dzień po niemiecku.
I z pacjentami rozmawiaj po niemiecku, a wiesz, jak
To jest męczące?
wiesz, na samym początku to jest męczące, ale później człowiek już do tego się, wiesz, przestawia i pewna klapka w mózgu się przestawia i zaczyna nawet myśleć po niemiecku. To <laughs> jest najlepsze, jak się łapiesz na tym, że po niemiecku myślisz. A wiesz, na czym się łapiesz? Że jakiegoś słówka nie znasz.
Mhm. Dobra, idę tędy.